Może zdążę chociaż powiedzieć coś. Yy, pochmurny poranek. Wstawiłem pranie. Stwierdziłem, że w tym tygodniu nagram vloga. Siadam dalej do kompa, ponieważ trzeba materiały pomontować. Też między innymi dla Anabel, ponieważ ostatnio z nimi współpracuję. Ruszyć się za projekt, który planuję jeszcze na ten miesiąc, żeby wam go już ujawnić. W końcu utkałem już drugą brodę do projektu. Tutaj na moim stanowisku, gdzie robię większość rzeczy, no jest burdelik, ponieważ jeszcze nie miałem kiedy nawet go posprzątać. Od razu po nagrywaniu zająłem się montażem. Kiedyś już robiłem Violettę Villas, teraz ro robiłem tę stylizację, makijaż kosmetykami Anabel. A tutaj stanowisko, które już widzieliście nie jeden raz, czyli stanowisko mojej postprodukcji. Czasami też sobie w coś pogram. Chociaż ostatnio stwierdziłem, że już nie mam tak jak kiedyś, że naprawdę lubiłem sobie pograć, czy to na kompie, czy na PlayStation. Tak to PlayStation stoi się kurzy. Balony po urodzinach już trochę sflaczały, ale mam jeszcze <laughs> na nie pomysł. Właśnie wysłałem materiał do marki, a teraz sam sobie poprzerabiam jakieś foty na swoje konto i lecę z kolejnymi rzeczami. W sumie dawno nie było już tej peruki, tak ją właśnie trochę odświeżyłem. Myślę, że wykorzystam ją do stylizacji na nagranie odcinka na poniedziałek. Tutaj są wyprane peruki, których jeszcze nie używałem, a, a także też takie, które używałem, jak na przykład tutaj te czarne, ale one nie mają <laughs> jeszcze jakiegoś dziwnego zapachu. I są jeszcze tutaj w tych wszystkich boksach. Trochę ich jest. Jeszcze w sypialni, w jednej torbie. Tę czerwoną mogliście widzieć na przykład w odcinku świątecznym. Zanim tę perukę doprowadziłem do takiego stanu, to ona najpierw była wielką kulą bordowych loków. Później pierwszy raz ją wyprałem i zrobiłem z niej rose. A teraz wygląda tak. Ale tak na nią patrzę i mam już na nią kolejne plany. Tutaj leży Billy, czyli jedna z najdroższych peruk, jaką mam. I peruka, którą zrobiłem do programu w ubiegłym roku, czyli na stylizację na Urszulę. Co ja mam na głowie? W ogóle tak myślę, że chyba zrobię taki odcinek, gdzie wyciągam wszystkie peruki, bo ja sam jestem ciekawy, ile ich jest. Czas podgrzać piecyk, wystylizować tę brodę w końcu. Jak nie śmietnik w tle, to prześladuje mnie yy, papierowy żyrandol z Ikei. A tam jeszcze to zdechły balon. Jest pochmurny dzień, byłem pozałatwiać parę rzeczy na mieście, później mam jeszcze spotkanie biznesowe, a wieczorem jadę do Jagi. Będziemy grać w grę, którą dostałem w sumie od niej na urodziny. Ale że jeszcze jest właśnie parę godzin, to dokończę te kłaki, żeby można było już zdjąć je z główki i zacząć robić kolejne. A co to będzie, dowiecie się już naprawdę, mam nadzieję, niedługo. Przyniosłem swój ulubiony kubek z odpowiednią zawartością, czyli tutaj akurat <laughs> teraz kawą zbożową. Tym osobom, którym się wydaje, że to jest bardzo nudne zajęcie, takie tkanie po włosek po włosku, czy stylizowanie zarostów właśnie peruk, dla mnie jest bardzo satysfakcjonujące, a przez to, że w sumie robi się wszystko względem szablonu, <clears throat> piecyk tak strzela, bo się rozgrzewam, to wtedy mam też czas, żeby na przykład odpalić sobie zaległe filmiki, jakieś słuchowiska, podcasty i właśnie teraz też to zrobię. Tak, słuchajcie, właśnie wróciliśmy ze spotkania biznesowego i tutaj jest prezent dla naszej koleżanki, która zaraz przyjdzie. A zobaczcie, kto tutaj jest. Poznajesz mnie? E, poznajesz. Och, jeś. <laughs> Widzicie, Jaga jest na tyle bezczelna, że musiała sobie moją podob- podobiznę przywiesić na drzwiach. Teraz, proszę państwa, jesteśmy w magicznym pokoju Jagi. Czekaj, co robisz?
Słuchaj muzyki.
Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Jaga jak nie nosi okularów, to po prostu ma duży ekran.
Dobry.
Wow. Biedne kociątko. Co ten pan zrobił? Wystraszył cię. Powdzięcz się tu.
Co jest dzwonił?
Oho. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? O! Masz Judasza zbitego. Boże, Jehowy idą.
Głodne koteczki. Gdzie jest drugi kot?
Się, co przyniosłaś? Żabka, lokowanie produktu.
Cześć!
Czy to Oreo Lady Gaga?
Jas.
Ja nie wiem, o której my wyjdziemy dzisiaj stąd. Czy...
Ale ty otwierać?
Kto to jest?
Jak otwieracie, to nie ona nie ma co brać.
Kici, kici, kici. Co tam się kryje? To jest ujęcie pod tytułem Silna i niezależna kobieta. A nie jakieś tam T V P kobieta.
Chodzi jak, jak ci
Maryjka z butelki, z butelki, z gwinta?
To najlepsze.
Ale tak z
Jak złoto.
Szklanki jak w glamie, kurwa.
gwinta?
No.
Poczekaj, no dawaj.
A za darmo to i ocet słodki.
Proszę bardzo.
Czyste szklanki jak w glamie, mówię.
No i teraz już yy, zamazujemy obraz.
Nie będziesz jadł chrupku, gizmolec, nie.
Poczekaj.
Nie wolno do chrupeczka.
Przecież on ukradnie zaraz te chipsy i ciastka.
Otwórz drugie.
Nie tam.
Juba, znam swoje koty. Od... I...
On czuje...
Wylizała całą szyję.
No sorry.
Przecież nie lej, rękę sobie oblizałam.
Proszę Państwa, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Grubo oblizujesz.
Czyli to buty?
No nawet podrapię.
Drapie?
Mm-mm.
Nie drapie?
On chyba się tak będzie leżał.
Proszę Państwa, właśnie oglądamy instrukcję, żeby w ogóle zagrać.
Z bohaterów książki. Kto to będzie, losujemy na samym początku i nie ma to kompletnie żadnego wpływu na grę, o po prostu, żeby, nie wiem, być może klimatycznie lepiej się w to grało.
Ja chcę być Luną Lovegood.
Resztę z
Tak, ja tam sobie robię, tylko wiesz, ja miałem tak, że już doprowadziłem, słuchajcie, ten balkon tak do porządku.
No, także mi powiedzcie, czy mi pasuje kotałka? Tylko co to za burdel jest w tych żetonach?
Przepraszam, ja się poprawiam.
Słuchajcie, najbardziej zainteresowanym grą jest oczywiście Gizmo, proszę bardzo. Już siedzi w kartoniku, a w sumie w przykrywce. Jak tam?
A, czyli...
Wygodny? I się zastanów, co chcesz co robić.
No. Nie, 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 a ja jak skończę, Kasia, to wam wytłumaczę, jaką głupotę właśnie.
Jesteśmy po pierwszym rozdaniu. Niby Kasia wygrała, ale niby nie. Bo nie postawiła wszystkiego na jedną kartę i byłaś najbliżej.
Dobra, ale byłam najbliżej was wszystkich.
A ty potężnego.
E, proszę Państwa, jesteśmy przy słynnym przystanku, gdzie tutaj...
Słuchajcie, tylko pamiętajcie, żeby pozasuwać te takie te, dobra?
Tak, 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 ja teraz stworzyłam, żeby ci wiesz.
Żeby on nie wyjechał.
Słynny przystanek, gdzie Jaga nagrywa dramy. Pewnie będę musiał na maksymalnym przy, przyspieszeniu to pokazać, jak szybko bardzo porządkuję planszę. Okej, chyba nie.
Pyk! Raz. A...
A kaptur masz?
Ej, wiecie, bo tu jest taki burdel, że nie mogę.
A mam.
trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, dwanaście.
Kaśka. A w tym Harrym Potterze, nie?
No.
Mm, salon fryzjerski.
Ten jest na przykład nowa wersja sto osiemdziesiąt pięć.
A patrzcie, już szuka następnych gier.
Nie, ja tą Drakulę to chcę. Braliście mi telefon.
E, zobaczcie, Jaga stwierdziła, że jest za dużo światła, więc gramy przy takim.
Bardzo zabawne.
Zajebiście.
Ja...
Dobra, przenoszę się do magicznego cosplayu.
Zobaczcie, my gramy dalej, e, tylko koty się zmieniły w opakowaniu. Tak, tutaj takie czarne leży. Gambit. A tutaj jest poważna rozgrywka. Jaga mocno myśli. Bardzo mocno myśli. I myśli.
No dobra, ta...
Zobaczcie, odpadła. I co teraz leci? Majka Jeżowska!
Co?
Uważaj, bo moje
Podsum podsumuj w dwóch zdaniach tę rozgrywkę. Te dwie rozgrywki.
Ja znalazłam męża.
Ekscytujące.
A ty?
Znalazłam męża.
Kasia, pod... Po, no.
Miałam w dwóch, dałeś mi
Wygrałam. Wygrałam w pierwszej.
Nie wygrałaś, kłamiesz.
Wygrałam, wy przegrywać nie umiecie.
Ja prawie wygrałam.
Yy...
Liczy się? Jako wygrana?
Tak, bo to pierwszy raz.
Tak za mną biegnie.
Dobra.
A co powiecie o Jadze?
Tylko uważaj, bo wiesz, teraz tutaj tej on jest skurwiony, o to mi chodzi.
Jaga jest myślicielem. Ta gra uwalnia u niego emocje i zachowania, których wcześniej nie widziałam.
Mantra.
Naprawdę.
Koleżanka kupiła y, specjalne Oreo, czyli Lady Gaga i co? Nie otworzyła ich przez cały wieczór, więc teraz na odchodne po prostu je otworzy.
Ja nie chcę do... Ja nie...
Kobiety, to jest y, unboxing przez y, kobiety?
Lady Gaga. Kobiety kot.
To jest unboxing przez y, zranioną osobę. Zobaczcie na jej palec.
Lady Gaga rozdarłam.
Zobaczcie na jej palec.
No, no ty, a ty umiesz otwierać pudełka, wiesz gdzie jest...
Bo otwiera bez jednego palca.
No ale jest chyba otwórz, nie, nie otwieraj.
Ale otwiera bez jednego palca.
Bierzcie jak swoje, proszę bardzo.
Ej, one są różowe czy czarne?
Doceń to.
Nie są, są zwykłe.
Muszą być różowe. Otwieraj.
No są zwykłe.
Musi być różowy.
Ej, Juba, dlaczego nie starczyło?
No.
No to co, to tylko opakowanie jest różowe?
No ja, że fejka Lady Gagi nie kupiła!
To jest... To jest skandal! Właśnie po zakończonej rozgrywce kto y, zajął stół? No kto? No, no, kto? Gizmo. Jak się pan z tym czuje?
No a ja ci nie mogę po prostu przelać na konto i zapłacisz kartą?
<clears throat> Słuchajcie, jest w sumie późno, ale jeszcze przypomniało mi się, że paczka na mnie czeka w paczkomacie, więc ją odbiorę. Gdybym nie miał zajętej ręki, a w sumie dwóch, bo teraz przez aparat, to bym sprawdził, czy znowu ktoś tam powtykał jakieś pieniądze. Nagrywam już telefonem, bo nawet nie mam w co wziąć aparatu. <sighs> Ale cisza. Centrum miasta. E, o matko, jaki ten telefon ma straszną jakość w ciemności, no ale okej. Widzicie to? <laughs> Wchodzicie do domu i widzicie coś takiego. Ja już jestem przyzwyczajony. Często jest tak, że nie wiem, co to za paczka, od kogo i tak dalej. Więc obchodzę się z nimi bardzo delikatnie. Natomiast tutaj wiem, co jest i mogę zrobić po prostu tak. Zemdlała. Dobra, zanim pójdę pod prysznic, otworzę pakę. Zobaczcie, nowe przyjaciółki przyszły, dołączą do, do reszty. Gdy dokupiłem szafkę, to właśnie zrobiło mi się trochę miejsca, więc teraz będą jednakowe główki, na których będą najnowsze projekty. I co z tego, że one są takie same? Ja myślę, że po prostu każda powinna mieć swoje imię. Jak myślicie? Dawno temu miałem kiedyś taką właśnie, ale nie styropianową, tylko plastikową. I to była główka męska i nazywał się Edziu. Ale niestety Edzia już tutaj z nami nie ma, ponieważ <laughs> oddał swoją głowę do innego projektu. Został przetopiony. Także na ten moment jest pięć główek styropianowych, z czego teraz będę potrzebował czterech szczególnie, do czterech różnych projektów. Tego jak najbardziej możecie dawać propozycje imion w komentarzach. Liczę na was. Po prysznicu już w łóżku. Mimo wszystko dobrze jest czasami wyjść po prostu nawet z tą szmatą na ryju. To był bardzo fajny wieczór. Ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz grałem w jakieś, plan- w jakieś planszówki w ogóle. Dwa, zazdroszczę w sumie trochę Dżadze właśnie kotków. <laughs> Ja jestem bardzo, że tak powiem, zwierzakowy. Bardzo lubię zwierzaki. Dlatego od jakiegoś czasu też się rozglądam. Mm, za kotką brytyjską, niebieską najlepiej, krótkowłosą. Lampka zazwyczaj jest ustawiona na godzinę. Czasami jest miło się popatrzeć w taką iluzję tafli wody.
Czy tam gwiazd, czy zorzy. Tutaj akurat dzisiaj takie wybrałem kolory. Czas iść spać, ponieważ jutro też dużo sporo do roboty, a po południu, w sumie pod wieczór, trzeba się ogolić, zrobić sobie makijaż i będzie live. Tak się składa, że jutro jest Dzień Kobiet. Nie wiem, czy wszystkie kobiety, które mnie obserwują na tym kanale, dotrą na nowy kanał. Dlatego tutaj chcę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim, żeby spełniło się to, o czym same marzycie. I przede wszystkim, żebyście były szczęśliwe, bo pamiętajcie, że tona make-upu, włosy, to nie wszystko. Jeśli mimo wszystko macie ochotę zobaczyć odcinek na Dzień Kobiet na nowym kanale, oczywiście link do nowego kanału zostawiam Wam w opisie i już jutro tam nowy odcinek się pojawi. Właśnie w takiej stylizacji. Do zobaczenia.